Cześć wszystkim! Witam w kolejnym odcinku serii makijaży owocowych. Dzisiaj e, zrobię owoce leśne. Nie chciałam, żeby um, robić, rozdrabniać się naprawdę na, na borówkę, na jeżynę, na malinę czy coś takiego. Tylko chciałam po prostu zrobić jeden taki właśnie fajny fiolet. Wiadomo, że nam się kojarzy z takimi mocnymi kolorami, więc e, zrobiłam, pomieszałam troszkę jeżyny, troszkę borówki. E, Wiem, że bardzo da-, dajecie dużo propozycji różnych ciekawych, ale ja no nie jestem w stanie zrobić, może, może jestem w stanie, ale nie chciałabym do końca e, po prostu cały czas robić takich owocowych makijaży, więc zrobię tylko jeszcze jeden e, i to będzie wszystko. I chciałabym się zająć może czymś innym, jakimiś innymi tematami. Chciałabym właśnie być przywiązana tylko do tych owoców. E, więc tak wygląda moja, moja powiedzmy jeżynka z <laughs> jagodą, e, bardziej może amerykańską. E, dziękuję za oglądanie i jeżeli jesteście ciekawi, jak zrobiłam ten makijaż, oglądajcie dalej. Zacznę sobie od nałożenia, zrobienia sobie takiej bazy, żeby te ciemne cienie naprawdę były ciemne. I tutaj mam taką kredkę właśnie w takim, powiedziała, mm, ciemnym jeżynowym kolorze. I naniosę ją tutaj na powiekę, głównie skupiając się tutaj na zewnątrz i przy rzęsach. I rozetrę to sobie palcem. Więc zewnętrzna część powieki to będzie moja um, jeżyna, wewnętrzna moja jagoda. Jakoś to postaram się zmiksować. Tutaj mam cień... No chodź. Tutaj mam cień Shadowy Lady. Z MAC to jest bardzo ciemny, matowy cień w takim właśnie... No podchodzi pod czarnym, bym powiedziała. Na powiece tak troszeczkę wygląda. I pokryję tutaj mm, głównie to miejsce, gdzie było najwięcej kredki. Czyli tutaj na zewnątrz. I wklepuję kolor. Wklepuję ten cień. Nie wcierając na razie, tylko wklepuję, żeby jakby był jak najbardziej intensywny. I im wyżej, tym bardziej staram się tak omiotać tym pędzelkiem do góry.
Tutaj mam taką paletkę, trójkę takich fioletów ładnych. I ten najciemniejszy wezmę takim pędzelkiem do rozcierania. I tutaj na samym załamaniu go naniosę. Troszeczkę nadmiaru y, ścieram tego z pędzelka na ręce. I rozcieram sobie ten dzień, cień jeszcze wyżej. Żeby ten kolor był, ale nie za mocny. Po prostu powyżej, żeby jak najwięcej tych odcieni się pojawiło, żeby ten makijaż był ciekawszy. Troszkę jeszcze dobiorę w tym miejscu. I staram się, jak rozcieram, widzicie, trzymam pędzelek tak od zewnątrz i wcieram do środka, bo nie chcę, żeby przypadkiem tutaj za linię dostało mi się niepotrzebnie cienia w trakcie rozcierania, więc omiotam go sobie do środka, żeby tam sobie spycham go tak jakby, <laughs> żeby sobie szedł tam. Czas na naszą borówkę. Jagoda, szczególnie taka amerykańska, jest bardziej granatowa niż fioletowa. Zwykła mała borówka po roztarciu dopiero jest taki mocny fiolet, ale jej skórka jest bardziej granatowa, więc chciałabym to uwzględnić. I mam tutaj taki bardzo mocny kolor, mi się wydaje podobny do... Po roztarciu jest podobny, jakbyś, jak wyglądają palce po wybrudzeniu się borówkami. Więc użyję jakiego pędzelka. Jakiego pędzelka, jakiego pędzelka, jakiegoś płaskiego. Nabiorę trochę prosto z woreczka. I nałożę dalej, w dalszej części powieki, tutaj gdzieś mi się mi skończył ten granat, czyli tutaj. Teraz wezmę jakiś mały pędzelek, tutaj tym najjaśniejszym z tej paletki fioletowej. Tutaj nałożę w części, gdzie mi się skończył ten taki granatofiolet, żeby pomóc temu kolorowi troszkę się tutaj wtopić. I ciut nawet rozcieram w kierunku brwi cały ten obszar tutaj. Wewnętrzne kąciki rozjaśnię nie białym, nie złotym, nie jakimś tam srebrem czy czymś, tylko po prostu tutaj takim cieniem, który wpada w biały, a jest delikatnie liliowy. To jest kolor sto jedenaście Mono z, z Kobo.
I nałożę go tutaj w kącikach. Dolną powiekę pokryję cieniem. Tutaj taki ciemny, ładny taki, taki właśnie czerwony fiolet bym powiedziała. To jest e, Trax z Maca, nie, Sketch, przepraszam, Sketch. I nim maluję dolną. Przepraszam, zasłaniam lusterkiem. Maluję i jednocześnie rozcieram do dołu. Maluję tylko w sumie tą część. Nie jadę ani zbyt na zewnątrz, ani zbyt na, do wewnątrz. Tylko zaczynam tutaj i rozcieram sobie szerzej w ten sposób. Też dobry trik na właśnie troszeczkę powiększenie oczu. To jest teraz dobry moment, żeby zakryć moje tutaj um, dyskolorację. Tutaj mam po prostu korektor rozświetlający. Po prostu, żeby rozświetlić ten, tą część. Szczególnie jeżeli używam właśnie fioletowych cieni, to to nie wygląda dobrze. Zawsze się skupiam tutaj, żeby sobie to rozświetlić jakoś. Teraz sobie y, linię wodną rozjaśnię białą kredką. Nie chcę tutaj, mimo że to jest ciemny wieczorowy makijaż, nie chcę używać czarnej kredki, bo jeszcze bardziej mi się zamknie oko. No. Dlatego użyję o, białej. To jest bardzo dobra biała kredka, polecam z Topshopa. Świetna, jedna, no, najlepsza jaką używałam. Biała właśnie kredka z Topshopa. Jest naprawdę mocna i trzyma się bardzo długo. I co teraz zrobimy? Punkt kulminacyjny to będą, to będzie brokat. Widzicie, taki fioletowy brokat. Chciałabym, żeby coś tutaj jeszcze się zadziało. Niech to będzie jeżynowo-borówkowy mm, brokacik. I wklepuję na środku powieki. Nie wiem, czy widać, jak się mieni? No, teraz to, to wygląda dobrze, moim zdaniem. Tak dopełnia dzieła.
Takiej białej kredki z Topshopa użyję też tutaj do rozjaśnienia pod łukiem brwiowym. To robię sobie taką śmiesznie wyglądającą linię i rozetrę palcem. Wtedy ta linia robi nam się bardzo wyraźna w, w kontraście z łukiem brwiowym i jest on podniesiony. To jest dobry sposób, jeżeli nie chcemy używać cienia, a nie mamy matowego na przykład, i poza tym ta linia jest bardziej czysta, mi się wydaje, jest bardziej taka no, ostra, bardziej mi się ten efekt podoba. I teraz podkręcę rzęsy i użyję takiej maskary ciemnej granatowej, żeby trzymać się tej kolorystyki owoców leśnych. Więc e, taka właśnie ciemnogranatowa maskara. Ona na oczach nie wygląda wcale niebiesko, wygląda ciemno, ale w świetle dziennym pod światło widać, że to jest właśnie taki ciemny granat, jak skórka naszej borówki. Tak wygląda gotowy makijaż na bokach twarzy, tutaj na kościach policzkowych, na skroniach, na brodzie. Mam bronzer z Shiseido. Odrobinę tutaj na środku policzków różu z, z Chanel, Tweed Sienna. Chciałam coś bardziej brzoskwiniowego, nie chciałam, żeby za dużo fioletu się działo na mojej twarzy, nie bądźmy aż tak dosłowni. I błyszczyk, jaki użyłam, to jest Wild About Violet z firmy Revlon. Um, bardzo taki, taki lekko liliowy kolor. Mam nadzieję, że Wam się podoba i dziękuję pięknie za oglądanie. Do następnego, pa pa!